Arkana, mocne karty. Trochę bym widziała tutaj zakończenie takich trudów życiowych, kochani. Jeżeli byliście w jakimś trudnym momencie, coś się dla Was zamknęło, coś się zakończyło, czuliście się wszystkim, no, poranieni, pomęczeni. Dla niektórych nawet, no, ta karta bardzo często też pokazuje bycie w takich stanach depresyjnych i taka niemożność wstania z łóżka. I to tutaj, kochani, już się kończy. Przychodzi naprawdę, e, mam wrażenie, coś pozytywnego. Los się odmienia, kochani, dla Was. Zamykacie jakiś trudny rozdział w życiu i zaczyna się coś nowego. Może być też e, jakieś wiadomości do Was mogą przychodzić. Może też, jako też, że te karty symbolizują podróże, może coś mówić o jakimś, o jakiejś podróży. Może to być podróż, podróż oczywiście duchowa, może to być podróż taka fizyczna, że gdzieś ruszacie, by zmienić po prostu, by odmienić swoje życie, by przestać być w tym stanie tego przygniecenia, kochani. To też jest słowne takie, wiecie, zranienie. Miecze są dla mnie też ostrymi e, słowami. Nie tylko w serce, ale że naprawdę nas to, no, powala, kochani, na łopatki. Ale fajnie, karta świata, nowy cykl się zaczyna, jakąś drogę już e, przeszłaś, czy przeszedłeś. E, było może czegoś za dużo i teraz, no, jest zmiana, kochani. Także jeżeli jest to, wydaje mi się, czytanie dla tych, którzy no nie czuli się albo najlepiej ostatnio, albo właśnie byli po, po, po zakończonych relacjach, po jakichś sytuacjach, gdzie naprawdę nie czuliście się najlepiej. Także no jest tutaj jakieś, e, zaczyna się coś nowego dla Was w Waszym życiu. Po prostu los odmienia się. I mam wrażenie, że na dobre. No, tak jak mówię, mogą to być jakieś wiadomości, mogą przyjść do Was jakieś informacje, jakaś komunikacja, jakieś e, listy, wiadomości, coś, co właśnie zmienia e, Wasze życie, kochani. Coś, co zamyka jakiś stary cykl i jest e, pójście do przodu. Może też pokazuje się tutaj e, jakaś energia męska, byk, panna, koziorożec. I no, może ktoś tutaj przychodzi z czymś dobrym do Was, wiecie? Jest tutaj powolne takie mm, przybycie. Może długo byliście w tym stanie tutaj, albo cała ta historia jakiegoś zakończenia, bycia w, tych, w tej dziesiątce mieczy, w tej trudnej energii i powoli jest wyjście do przodu. Także może powoli staniecie